Do kiedy możemy rekomendować, polecać sadzenie krzewów borówki?
E, tak naprawdę ze względu na to, że są to rośliny, które są w doniczkach, one nie są kopane z ziemi, to można by tak teoretyzować, że właściwie możemy sadzić cały rok. Ale oczywiście nie będziemy sadzili w grudniu, styczniu czy lutym, kiedy temperatury są bardzo niskie, ziemia może być zamarznięta, chociaż w ostatnich latach tak często nie bywa nawet, ze względu na ocieplenie klimatu. E, Ale ten najbardziej zalecany okres, właściwie są dwa okresy, czyli jesień lub wczesna wiosna. E, Każdy ma swoje zalety i wady. Ja bardziej preferuję sadzenie w okresie jesiennym z tego względu, że nawet tych naszych zim. Nasze zimy teraz nie są takie bardzo mroźne, więc nie istnieje duże ryzyko na to, że młody materiał w nowym miejscu, czyli w nowej lokalizacji po przeniesieniu ze szkółki, e, ulegnie jakimś tam uszkodzeniom e, mrozowym. E, Natomiast ta właśnie taka cieplejsza zima powoduje, że system korzeniowy, który znajduje się w tym wale, czy znajduje się w tym zagłębieniu, e, w tym specjalnie przygotowanym substracie, będzie przez tą zimę powoluteńku rósł. I co to nam da? No daje nam to, że nie mamy tego szoku takiego suszy wczesną wiosną. Bardzo często u nas na wiosnę właśnie nie pada deszcz, są okresy opadów, a później mamy dwa trzy tygodnie bez opadów i wtedy rośliny młode cierpią. Cierpią dlatego, że ich system korzeniowy jest ograniczony. Jeśli ta roślina przez okres zimy nawet troszeczkę się rozrośnie, to wczesną wiosną ona już może bardzo intensywnie ten system korzeniowy rosnąć i przerasta dość szybko sąsiednie tereny, sąsiednią glebę znajdującą się. E, dzięki temu nie ma tego właśnie stresu suszy wiosennego, który normalnie by wystąpił, gdybyśmy posadzili roślinę na wiosnę. E, ale nie znaczy to oczywiście, że przy dobrze zabezpieczonym nawadnianiu, przy dobrze opracowanym technologii nawadniania, no bo to też trzeba wiedzieć, że e, ten system nawadniania musi być odpowiednio do wieku rośliny przygotowany, czyli ilość wody, gęstość kroplowników, jedna, dwie linie kroplujące. To wszystko zależy też właśnie od kształtu plantacji, od wieku roślin, jego wzrostu wegetatywnego. E, też takim systemem nie jesteśmy w stanie dostarczyć tej wody. No jesteśmy, ale jest ona sztucznie dostarczana. Jeśli, jeśli ma P H wysokie, musimy dodatkowo ją zakwaszać. No są to dodatkowe problemy. Dlatego ja preferuję okres jesienny. Nie znaczy jednak, że nie można posadzić na wiosnę. To też jest bardzo dobry okres do sadzenia. Do kiedy sadzimy jesienią?
Rozumiem.
Wszystko zadecyduje, do kiedy warunki pogodowe pozwalają.
Do kiedy warunki pogodowe pozwolą, więc jeżeli...
No może być to nawet jeszcze i listopad, aczkolwiek im później, tym na pewno, proszę Państwa, narażamy się jednak na pewne ryzyko, że ta temperatura spadnie nam bardzo szybko do minus dziesięciu stopni. No i roślina wtedy będzie w takim stresie troszeczkę większym. Zdecydowanie lepiej jest zrobić to w okresie września do października, powiedzmy.
Natomiast kolejnym pytaniem jest, czy nacinamy korzenie?
Już powiedziałeś właśnie o takich rzeczach, zabiegach, to od razu patrząc na tym przykładzie. Znaczy tak, nacinanie korzeni, no są dwie szkoły, żartobliwie można powiedzieć pruszkowska i wołomińska. Z Warszawy jestem, <laughs> dlatego tutaj nawiązuję do moich młododzianych czasów.
Ci, którzy zachwalają nacinanie korzeni, mówią, że po nacięciu korzeni stymulujemy wyrastanie korzeni tych bocznych, intensywniejszy właśnie wzrost.
I rozchodzenie się.
No jest to prawda, bo każde cięcie powoduje stymulację wzrostu. Więc oczywiście, ale trzeba się też liczyć jednak z tym, że każde cięcie niszczy korzenie. Jednak przecinamy w jakiś sposób, więc to nie jest tylko sama zaleta, jest to też wada. Więc jeśli mamy pewność, że ilość wody dostarczana do tej rośliny w zasięgu jej małego systemu korzeniowego jest do, wystarczająca, optymalna nawet powiedzmy w ten sposób, że nie przelewamy, ale nie zasuszamy, to w tym momencie to nacięcie korzeni może okazać się korzystne. Natomiast no, jeśli nie jesteśmy w stanie tej wody zapewnić, bo może jeszcze nie założyliśmy systemu nawadniającego, no jednak trochę ryzykujemy, jeśli pojawi się kilkutygodniowa susza i tej opadów deszczu nie będzie, bo uszkodzony system korzeniowy no jednak będzie może trochę bardziej cierpiał. E, zalecam w takim wypadku na pewno, że jeśli Państwo przetną system korzeniowy i go w jakiś sposób tu uszkodzą, żeby zastymulować jego wzrost, to żeby też ograniczyć tą górną część rośliny, czyli wszystkie te pędy, które ja tutaj właśnie trzymam, to, które są teraz pędami wegetatywnymi, ale one są zbędne dla rośliny, one tylko zabierają wodę i składniki mineralne, żeby to też wszystko od razu usunąć. Zmniejszamy powierzchnię liściową zawsze o ileś procent, mniejsze pobieranie wody. Jeśli widzimy takie gęstsze tutaj, to też te takie drobne pędziki możemy usunąć, zostawiając tylko główne cztery, pięć, tak jak tutaj widać w tej roślinie, mamy cztery główne pędy szkieletowe, te główne pozostają. Roślinka będzie bez tego sobie spokojnie poradzi, a zdecydowanie lepiej i łatwiej się będzie przyjmowała.
Ale robimy to cięcie jesienią czy na wiosnę?
Jeśli tniemy system korzeniowy, tniemy od razu roślinę. Jeśli nie tniemy systemu korzeniowego, to pewnie lepiej to zrobić wiosną, wygodniej. Chociaż jeśli ktoś zorganizuje sobie tak nasadzenie, że te dolne pędy może zrobić w trakcie sadzenia roślin, może to też zrobić od razu teraz. Nie będzie to jakimś takim wielką e, stratą dla rośliny, bo ten system korzeniowy, ten system tutaj liściowy, który jest, e, jeszcze wciąż produkuje asymilaty, także ta roślina będzie dobrze odżywiona. Aczkolwiek w większości wypadków masz rację. Wcześniej we filmach mówiliśmy, że lepiej wiosną zrobić to cięcie ze względów jakichś przymrozkowych, ale ja nawiązuję. Usuńmy te pędy, jeśli nacięliśmy system korzeniowy. Te rośliny też przechodzą stres, są w nowej lokalizacji, zmieniły się warunki środowiskowe, które je otaczają, no bo inaczej jest w szkółce, inaczej będzie na plantacji. Kwestia wiatrów, kwestia ilości wody i, no, i innych czynników. Myślę, że warto tutaj, niezależnie od tego, czy zostały posadzone właśnie na jesieni w nowym stanowisku, że nie wymagają jakby specjalnego nawożenia, warto tą część kilkukrotnie potraktować nawozami potasowymi i fosforowymi, po to właśnie, żeby tak jak już rosnące wcześniej na plantacji rośliny, też je przygotować do zimy.
Temperatury Zimą nie są aż tak straszne jak szalejący wiatr, szczególnie w tym okresie przedwiośnia.
Tak. Tak, no tutaj raczej na zimę nie założymy jakiegoś specjalnie osłony, raczej jest to dość skomplikowane, ale każdy plantator, który założy plantację borówki, szczególnie nie jest, jeśli ona nie jest otoczona lasami gdzieś blisko położonymi, bardzo powinien pomyśleć właśnie o pasach, tak jak powiedziałeś, wiatrochłonnych, czy to z modrzewi, czy to z jakiejś tam tui, żywotników, wszystko jedno. Wokół plantacji nawet co ileś metrów, jeśli są to potężne, no kilkadziesiąt metrów, może nie co ileś metrów, e, położonych, po to, że tego typu e, osłony tworzą specyficzny mikroklimat. Zwiększa się wilgotność, mniej jest wiatru właśnie, więc to wszystko, ten mikroklimat, który powstaje, bardzo dobrze służy e, roślinom borówki. Dlaczego? Bo to są rośliny, które naturalnie pochodzą z lasu.
Dziękuję za te cenne uwagi. Myślę, że wielu bardzo pomogą. Myślę, że Państwo zastosują się do rad tutaj, które Tomasz zaprezentował. Dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję Państwu i oczekujemy na kolejne pytania.